Fakt faktem, że w Hiszpanii wszystkie kluby na każdym poziomie rozgrywkowym mają wybudowane boiska sztuczne, bo jest to po prostu tańsze. Rozmawiałem z kolegą, który był za moich czasów kapitanem Malagi, Jesus Gámez. Spotkałem go po latach na plaży w Fuengiroli, w Mijas dokładnie. I on potem był wytransferowany do Newcastle i też do Atletico Madryt i on mówił, że plaga kontuzji w ostatnich 10 latach jest na wszystkich etapach młodzieżowych w Hiszpanii. Kolana, kostki młodych chłopców 13-14 lat, kontuzje, operacje. I ja mu mówię, no ale z czego to wynika? Przecież wy macie tutaj idealne warunki pogodowe, przecież to nie jest jak w Polsce, że cię 6 miesięcy w roku mróz łapie z deszczem, potem ze śniegiem i to boisko jest. On mówi, nie ma znaczenia, bo i tak ktoś musi te boiska kosić, ktoś musi te boiska podlewać, ktoś musi te boiska gdzieś tam przycinać, linie robić i wszystko. Boisko sztuczne jest tańsze. Odpowiedział mi, że kluby w Hiszpanii jego zdaniem kalkulują sobie, że nawet jak im w każdym roku dwóch, trzech chłopców zdolnych wypadnie z uwagi na kontuzję i przez to nie osiągną profesjonalizmu, to nie mają i tak pewności, że oni by weszli na najwyższy poziom i by się klubowi spłacili, a to i tak będzie tańsze, jak klub zapłaci za tę operację i za rehabilitację, niż jak będzie dbał o boiska trawiaste.